Siema, witam was w kolejnym odcinku. W tym odcinku, no, nie gramy w Farminga, lecz zagramy sobie ETS-a dwójkę. Dlaczego taka zmiana rzeczy? Ze względu pomyślałem sobie, że nagramy odcinek z czegoś innego i zobaczymy, <clears throat> jakie wyświetlenia zdobędzie ten odcinek. Jeżeli się taka seria spodoba, to będziemy kontynuować tą serię. Jeszcze chciałbym dać taki konkurs. Będzie można być na banerze, jakby na kanale, tam będzie wyświetlone jego zdjęcie profilowe na YouTubie i nazwa kanału. Wystarczy napisać komentarz, darmowa subskrypcja, jeszcze dam darmową subskrypcję i wybiorę jedną osobę co tydzień. Więc tak, zaczynamy. Pierwsze otworzenie profilu. Tutaj można wybrać płeć, jakąś się ma w zasadzie. Tu jest mężczyzna. I nazwę, no to nazwiemy się Kaxpix, niech będzie. Kaxpix, dobra. Zdjęcie, no to kurczę, no nie wiem, dajmy o takie. Model ciężarówki. Nie wiem, ja w tą grę już grałem. Zaczynałem najczęściej właśnie Mercedesem o tym, ale tym razem to nie wiem, weźmiemy sobie może tą Scanię, bo ciekawie wygląda. I logo firmy. To jest fajne, też jest fajne. Weźmiemy te. I nazwa firmy. Kaxpix 1. Dlaczego Kaxpix 1? Tam tego w e-mailu w zasadzie kanału, jakby adres URL kanału tam jest. Język polski, no i to chyba wszystko. Możemy utwórz. No to pomiń kreator, to nas nie interesuje. No i teraz się tam ładuje. Wszystko pięknie. Za chwilę powinna być jeszcze opcja wyboru miasta, w którym zaczynamy naszą przygodę z grą. Dobra, coś mi zacięło strasznie. Nie wiem czemu. Ale dobra, mamy już ten kraj do wyboru i tu mamy w zasadzie różne w zasadzie miejsca do wyboru. Mamy tutaj Półwysep Skandynawski, nawet tam Wielką Brytanię, to jest Wielka Brytania. Nie wiem, gdzie zacząć. Zaczniemy sobie pewnie w Polsce. To jest Polska. Prawdopodobnie w Krakowie albo w Warszawie.
Nie wiem, zacznijmy sobie może w Krakowie, niech będzie. Potwierdź wybór. Samouczka nie chcę przełożyć, bo już w zasadzie graliśmy w tą grę już. Czy ja grałem? Może się jeszcze nie grali w tą grę. I tu mamy aktualne zlecenie maszt wiatraka. Kraków to B Bystrycy, nie wiem, to Słowacja chyba? Tak. Nie wiem, gdzie to jest. Okej, co mamy? Taki wstęp jeszcze. Witaj w grze Euro Truck Simulator 2. W końcu możesz kiedyś sprawdzić się w wymarzonej pracy, prowadzeniu ciężarówki. Twoja firma przewozowa jest gotowa do akcji, ale niestety nie masz pieniędzy na zakup ciężarówki. Na razie musisz pracować dla innych firm jako najemny kierowca. Martina na razie nie interesuje, to normalne, że trzeba transport dostarczyć bezpiecznie. No i to jest wszystko. <clears throat> Mam chrypkę delikatną. Dobra. Okej, jesteśmy w ciężarówce. Żeby odpalić, chyba trzeba było E nacisnąć. Tak. I tutaj w farmingu się różni tym, że nie literką C nic nie zrobisz, żeby zmienić jakby kamerę. Dopiero cyfry, jak masz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no to tym da się zmienić. Teraz nacisnę 2. O, mamy maszt wiatraka z tyłu załadowany. No to co, ruszamy. Mi się najlepiej jeździ o tą kamerą. Gdzie to jest wyjazd? Tam jest wyjazd. O, 206 km. To teraz sobie zrobimy na odcinku, nic nie jedzie. Teraz trzeba w lewo jechać. Jeszcze moglibyśmy sobie jedną rzecz zrobić, ale to za chwilę. Piszcie w komentarzach, czy podoba wam się taka seria z ETS. Tam to widać, że prędkość przekraczam. To jest do 50, a mandaty w tej grze no są dosyć drogie, więc no, nie ukrywam, że nie chciałbym dostać. Bo tam mamy znak był nad nami, że w tej miejscowości, gdzie jedziemy, jest Tą droga prowadzi do tej miejscowości. No tu jest 80 na godzinę, a my jedziemy 90. Dużo jedziemy. No tu jest, patrzcie, tu jest 90. A mi pokazuje w prawym dolnym rogu mam takie jakby okienko, gdzie mi pokazuje trasę. O, tu jeszcze, teraz na środku ekranu, na tej jakby tapicerce mam też taką kamerę, ale ona jest taka mała, że nawet nie ma co na niej patrzeć. Ale było ten znak, że może 90 jechać, a może tylko 80 tutaj. Mi pokazuje, no, pokazuję jeszcze drugą kamerę. Jest taka fajna kamera, ona jest pod ósemką albo pod dziewiątką, albo pod ósemką. O tak, pod ósemką. Taka to jest taka kamera. O kurde, prawie wjechałem w barierkę. Jest też taka kamera, taka średnia, jest też z dachu, z przodu. Siódemka to jest taka jakby z boku. Jedynka to jest ta jakby klasyczna. Myślę, na jedynce najlepiej jeździ. No, prędkość przekraczam niestety. Nie wiem, czy jest tutaj tempomat, czy nie ma. Jak coś, to mi napiszcie w komentarzach. O kurde, to jest 70 na godzinę, to jest mało. 70 to można jechać, widać, że jakieś serpentyny to jest. O, hamuj, Kacper, hamuj, hamuj. No i niestety stłuczkę mieć. No zaczął hamować sam. Nie zrzucajmy winy na mnie. Zaczął hamować, ale to długo już gram w tą grę w zasadzie. Pierwszy raz odpaliłem tą grę chyba od bardzo dawna. No to ty tak hamujesz? To można 50 jechać. I jeszcze takie coś wam powiem. Spójrzcie w prawy dolny róg ekranu. Tam macie to, no. Takie okienko. No i w tym okienku macie tą drogę. To, co jest na czerwono, to macie jakby tą drogę. A te zielone strzałki, mi się wydaje, że każda strzałka to jest kilometr. Udało mi się obliczyć, że 1 kilometr w tej grze to jest jakieś 5 sekund, około 5 sekund. Więc z tego, co wychodzi mi z obliczeń, to na minutę 300 km, nie, na minutę można po 60 dzielone na 5 to jest 12, czyli 12 km na minutę można przejechać.
Tak samo czas też leci tutaj szybciej czas. To jest też jedna minuta w tej grze to jest 5 sekund rzeczywistych. O, policja jechała, hamuj, hamuj, hamuj. Widzicie, jak te samochody hamują przed nami? Nie wiem, czemu to jest ile 70 można jechać. 3, 40 ledwo co jadę. Boję się go wyprzedzać, że tam coś z przodu jedzie, tam jest górka. Ja no trzeba zaryzykować, że ktoś widać, że ma ciężki towar. Powoli jedzie. Nie wiem, gdzie są kierunkowskazy. Wiem, że są, ale nie wiem, gdzie są. Odpowiednio przyciskami nie wiem, jak ich używać. Piszcie w komentarzu, jak wiecie, gdzie są. Bo ja tak szczerze nie wiem. Widziałem u różnych youtuberów, jak nagrywali, to że używali kierunkowskazów, ale gdzie są, nie mam pojęcia. Tu nie wolno szybko jechać jednak, bo te samochody hamują. O, tutaj jest granica, zobaczcie, są flagi, jest flaga Polski i to jest, kogo flaga? To jest Słowenia? Słowacja. Nie pamiętam, to jest Słowenia chyba, albo Słowacja. Nie mam pojęcia. Ale patrzcie, tutaj, gdzie teraz ja powinien być obszar górzysty, no i fajnie jest. O, hamujemy. Ale też fajnie jest, że są serpentyny też jakby no, odwietrznie od rzeczywistości. Też takie serpentyny są niektóre. Mam wrażenie, że tą drogą kiedyś jechałem. W rzeczywistości coś mi się kojarzy. W sumie każda serpentyna jest taka sama praktycznie w tym. Co jest? Jak ja w niego mogłem wjechać? Zanim przyjechał koło boku już. Widzicie, na początku odcinka, jak chcecie, to możecie cofnąć. Miałem dwa koła, teraz mam 1840. To są euro, chyba tak, to jest euro. Nie wiem, czy tą ciężarówkę chyba trzeba wyprzedzić, bo... O, patrz, tam jest 110 pokazuje mi. <clears throat> Ale mi pokazuje dalej 70. Dobra, to jest z górki, to pojedziemy sobie... Kurde, nie polecimy za stówkę. Tam nie ma serpentyny, więc lecimy. Lecimy po rejestrację, to jest z górki. Jest duże ryzyko, że coś będzie jechało z przodu. Ale jednak się udało. Czy nic nie jedzie? O, patrzcie, jak zjedę na lewy pas, nie pokazuje mi w ogóle prędkości. By zaryzykował, bo jedziemy prawie setkę, 90 lecimy. O, tu można 90 lecieć już. Bo to nie jest, to jest jeszcze wąższa droga niż tamta, która była w Polsce. Teraz jesteśmy, a sobie zobaczę, gdzie jesteśmy.
Nie no, to jest chyba ten. Koszyce. To będzie Słowacja. No, to będzie Słowacja, bo Słowenia jest gdzieś tam chyba. Tam niżej, nie ma chyba w grze Słowacji. Nie wiem, jakie kraje są w tej grze. Wydawało mi się przez chwilę, przez moment straciłem kontrolę nad pojazdem. Jakby jak chciałem skręcać, to nie mogłem skręcić. O, 78 km nam zostało. Pogadam sobie tylko jedną trasę dzisiaj, bo nie mam sensu dwóch tras wykonywać, bo odcinek by trwał długo. O kurczę, serpent nie ma jednak serpentyn. Bo nie, dopiero teraz zobaczyłem na drogę. Setkę lecimy, to może 50, gdzie wypadek za chwilę. O, rzucało nami. To może 50 lecieć. Ale patrzcie, pierwszy raz spotkałem się w tej grze z, jak to się nazywa? Torami. Wolniej sobie będziemy jechać, bo ciężarówka zanim wystartuje. Na chwilę potrwa. W lewo jedzie. No wszyscy, czemu wszyscy tam gdzie jadą? Tam gdzie jadą, muszę ja jechać. Denerwuje mnie też to w tej grze, że mandaty są strasznie drogie. Patrzcie, on w prawo pojedzie. A nie, nie pojechał w prawo. Hamujemy, hamujemy. Nie wiedziałem, że taki ostry zakręt tu jest. Myślałem, że nie ostry zakręt tu będzie. Tu jeszcze jest takie coś fajnego. Jak popatrzycie się na kierownicę, co jest, a policja jechała. To macie jakby takie jakby taką kreskę białą. No i tam pod spodem macie 25 stopni Celsjusza i właśnie w niektórych ciężarówkach, że w każdej ciężarówce to oznacza co innego. Na przykład w tej ciężarówce to oznacza temperaturę zewnętrzną, a na przykład kiedyś jechałem sobie inną ciężarówką, we Włoszech to chyba było, to tam jest ciepło, wiadomo, ale temperatura, która była, kurde, trzeba zwolnić, trzeba zwolnić, trzeba zwolnić. Serpentyny tu są. Tam jakby pokazywało mi też temperaturę, ale na początku pokazywało 34 stopnie Celsjusza. No tu myślę pewnie, no dobra, możliwe jest, ale ta temperatura stale rosła i doszła do 50, to już zwątpiłem, że to jest temperatura zewnętrzna. Strasznie serpentyny to są. Tutaj bym setkę poleciał, gdyby aut nie było innych. To bym poleciał z setkę, ale No to zależy też od towaru, jaki się wiezie. Jak się wiezie lekki towar, to w zakrętach łatwo się w nim wchodzi. Czekajcie, gdzie to teraz trzeba jechać? To jest prawy, lewy pas. Nie wiem, którym jechać. A to takie dwa są. Myślałem, że gdzieś się zjeżdża. Że gdzieś zjazd jest. O, trzymajmy się lewego pasa. Mogę tu jechać. A będziemy zjeżdżać. Trzeba zwalniać, potem na zakręcie się nie wyrobię niestety. Już powoli hamujemy. Powiem wam, że szybko tiry hamują. Teraz gdzie to trzeba jechać? Czekajcie, ja muszę zobaczyć. Tam trzeba jechać, dobra. Ja tutaj Co tu jest jakiś... Ale korek jest duży. Musimy teraz tam przejechać, dobrze mówię. O, tutaj my musieliśmy sobie zajechać. <laughs> Nie, nie, teraz. Dobra. Mi się wydaje, że zdążymy. Co jest znowu? Nie, nie wiem. Zablokowaliśmy się. Niestety. Tam się zablokował. Satir się tam zablokował. Są 5 km. <clears throat> Więc damy radę chyba dojechać. Tak by być najdłuższy odcinek na tym kanale. Nie wiem, czy zakup krów odcinek nie będzie chyba dłuższy, minutę. Bańska Bystrica. Nie kojarzę tego miasta w ogóle. Jakby ja tak jadę też szybko i nie wiem, gdzie mam jechać. Prosto. Najgorsze są te światła, mi się wydaje. Bo one strasznie spowalniają w tych miastach. To czemu wy nie jedziecie? Ja tu 70 lecę. Ale oni tak wolno. Wzięli, czy to auto zrobiło? Jak nie chce, cofnijcie film, trzeba skręcać. To jest... A, czerwone światło było. Tak późno dali te czerwone światła. Wiedziałem jechać tutaj. No jak wykluczenie suczka? No ja straciłem już 540 euro na tej trasie. Ale serio, zobaczcie, co to auto zrobiło. Cofnijcie sobie film i zobaczcie, że świateł nie było z tego widać. Trzeba większy łuk robić, bo tam prawie zawadziłem. Dobra. Zawsze się zachowam. I tutaj trzeba Enter nacisnąć. Mamy opcję. Gdzie go potrzebuję? Nie, nie będziemy się męczyć. Śpieszy mi się.
Doskonale. Pieniądze. A ja w ogóle nie mam żadnych uwag jakichś. O, poziom osiągnęliśmy drugi. Chyba tak. Nie, nie wiem. Ale tak, zobaczcie, to mamy zużyte paliwo 102 litry prawie. Czas 3 godziny 37 minut, to jest oczywiście w grze. 205 km, no i to wszystko. Zobaczcie, to jest chyba doświadczenie. Bo przejechałem 205 km i tu jest 205. Czyli 1 km jest 1 punkt. Dobra. W tym odcinku to było już chyba na tyle. To, co mieliśmy zrobić, to zrobiliśmy. Założyliśmy sobie profil jakby w ETS-ie. O, tu jeszcze coś mamy. Oto centrala twojej firmy. To podstawowy garaż. Może to zbyt niewiele, ale w końcu od czegoś trzeba zacząć. Tak, to jest bardzo mały garaż. Nie ma już ciężarówek. Okej. Okay. Trzeba pieniądze zarobić. Powodzenia. Dzięki. Tu mamy 4821 monet, euro. No i to w zasadzie wszystko w tym momencie. To mamy jeszcze zdolności. To jest fajna też rzecz. Można sobie zdolności różne dać. Ja bym polecił wam dać długodystansowiec i ADR. ADR i długodystansowiec. I więcej nie ma sensu ładować sobie tych punktów. I tutaj zastosuj. Większe wynagrodzenie po prostu macie za przejazd. W tym odcinku to było już na tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.